Sąsiad was denerwuje, to jak z takim pójdziecie, to... Aha. No nieźle. O Jezu. Dobra, robimy unboxing zakuwarki. Trochę wam o niej opowiem.
Miksuje dla Was D J Tenga Knaga.
<clears throat> Siemanko! Jak słyszycie, D J Tenga Knaga już jest z nami, więc będą jakieś przygody garażowe. E, dzisiaj mamy zamiar w tym oto motocyklu wymienić napęd. Mamy tutaj już paczuszkę z napędem, aczkolwiek widzę, że tutaj z racji mojej nieobecności skradł się straszny bajzel. No i trzeba troszeczkę tutaj ogarnąć, bo to, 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 to tak się nie da. Ten węgiel trzeba gdzieś prze-, przetransportować, wiadro trzeba przewieźć, bo to tak to, to jest jakaś, jakieś nieporozumienie. No dobrze, motocykl jest przygotowany, troszeczkę ogarnąłem. No i co? Naszym zadaniem dzisiaj jest wymiana tego łańcucha. Jest, no nie ma tragedii ogólnie, ale jest bardzo nierówno wycią-, wyciągnięty, już ma po prostu swoje lata i kilometry. No i należy po prostu to już zrobić. A co to? O, wspaniale, moi drodzy. To jest, proszę ja was, zaschnięte psie gówno. Ach, szkoda gadać, naprawdę, szkoda szczępić ryja. Ale mogę się wam pochwalić, jaki prezent mi przyniósł Mikołaj, z racji tego, że byłem bardzo grzeczny. Patrz ta. Jaki zestawik. No tym bydlakiem to można zabić. trzydzieści dwa na przegubie i na grzechotce. Sąsiad was denerwuje, to jak z takim pójdziecie, to nie ma ten teges. Bardzo fajny zestawik, jeszcze nie miałem okazji się nim bawić. No na pewno przy robocie z Audi by się w niektórych momentach przydał. I od tamtej pory trochę marudziłem i święty Mikołaj usłyszał i przyniósł. Zaczynamy w takim razie od tego. Zdejmujemy sobie tą pokrywę i będziemy odkręcać przednią zębatkę, bo sobie tutaj przyblokujemy tylne koło i to jakoś powinno pójść. No, zaczynamy od tego, potem jak to zdejmiemy, no to wyjmujemy tylne koło. Wymieniamy też oczywiście yy, zębatki. Lecimy. Dobra. Zakuwarka. O kurde, ile gum turbo. Łańcuch Dida Z V M X. Ja go mam osobiście nawet w Hornecie, więc w tej... No to gówno tak... Różne są opinie, ja osobiście nie mam problemu. Poprzedni mój zestaw V M X-a przejechał na Hornecie około czterdzieści tysięcy. Z tym, że no ja dbam, czyli tak czyszczę, smaruję i nie jeżdżę na suchym, tak? I szczególnie jak przejeżdżę przez jakieś piachy albo coś, to, to czyszczę, nie jeżdżę na tym. Dwie zębatki, no i bardzo gita-, gi-, gitarra, mister Siarra.
Patrzcie, kurde. To będzie normalnie speedrun. Troszeczkę bajzlu, trzeba będzie to wyczyścić. I teraz pokażę wam mój patent. O, rura. Jakaś taka grubsza szmata. Trzeba oczywiście uważać na przewody hamulcowe, żeby ich przypadkiem nie przytrzasnąć. O! Ja pierdolę. Nieźle ktoś dojeba. I to nie byłem ja. Co my się będziemy szarpać? Weźmy większą lagę. No dokładnie. Yy, dobra, fleksik chyba zaraz pójdzie w ruch. Przeliczę jeszcze ogniwa. sto szesnaście, zajebiście. Dobra. Może nie na szósteczkę. Bardzo dobra robota. Siup. <clears throat> No i do prywatnej kolekcji łańcuchów. Obiecuję sobie, że coś zrobię z fajnego z tych łańcuchów i ciągle nie ma czasu. No. <clears throat> Co my tu mamy? Za duże. Ale chwila, bo to za małe. <laughs> Ale dwadzieścia siedem chyba było dobre. Owszem. No, żeby nam nie poleciał. No. O, niech to wyjdzie teraz z tych ze szczęk.
Wyciągamy wszystko delikatnie, tarczę ze szczęk, żeby tutaj nic nie pourywać. I ja osobiście wszystkie dystanse, tulejki i nakrętki zakładam od razu na tą śrubę, aby niczego nie pogubić, w takiej samej kolejności.
O, jest i ono! Dobra, czyli to jest z tej strony. Tu nie było nic. Czyli to zakładam tak. To zakładam tak. To zakładam tak.
Oszczędzę wam skrobania tego gówna. Przy okazji skrobania chciałem wam pokazać jeszcze moje Audi. Po remoncie jeździ bardzo dobrze. Nie ma na razie problemów. Tylko chciałem sprawdzić sobie, w sumie dawno nie sprawdzałem. Od remontu zaczęliśmy dwieście czterdzieści sześć, jest dwieście pięćdziesiąt trzy. No jest ideolo, tyle ile było. Pod max. Jeszcze raz, no ideolo. Taki szybki update tylko, że jeździ ma się dobrze, no jest brudas, bo teraz, bo teraz co, mrozy, kurde, dzisiaj minus dziesięć, ja w samej bluzie. <clears throat> Zabieramy to koło właśnie. Ale jest tak oczyszczone, może już nie będzie tak perfidnie. O ja pierdzielę. Konkretnie. Aha. No nieźle.
Jak widzicie, odkręcamy wszystkie śruby, następnie zdejmujemy zębatkę i przechodzimy do czyszczenia całego koła. Osobiście jeszcze otworzyłem koło głębiej, żeby, aby dostać się do amortyzujących gumek i tam też jeszcze wyczyściłem.
Panie złoty. No naprawdę, kurczę. Fajna taka matowa. Za cicho. I zobaczyć w serwisówce, ile tutaj trzeba dopierdzielić newtonów. <clears throat> Wiemy, że ta główna ma jest na dziewięćdziesiąt trzy. Patrzcie, jaka super serwisówka, tyle zdjęć, kurde. Kiedyś to chcieli, żeby ludzie to mogli naprawić, naprawdę. Ile? Ja pierdzielę, wszystko dokładnie, wybieraki, skrzynia biegów, ja pitole. Jeszcze z ciekawości. Tylko brudne. No dobra, można to w sumie wyczyścić, czy wyczyścić, no bo tu się nalało tego cleanera, więc możemy szybko przeczyścić. Wkładamy je na to samo miejsce, co wyciągnęliśmy, to było to. Co jak już tu jesteśmy, jak zwykle, tak to ze mną jest. Jak już tu jesteśmy, to weźmy jeszcze to wyczyśćmy i w ogóle wszystko. Dobra, i robimy na... O Jezus, na dziewięćdziesiąt. A dziewięćdziesiąt pięć newtonów, no. dziewięćdziesiąt pięć. Dziewiętnastka. A knaga miał lecieć, no.
Tęga Knaga.
Polonez!
Wakacyjna miłość. O. A może zrobimy to? O, patrzcie. O Jezu. Czysta szmata, brake cleaner.
Zanim założymy od razu już nowe części, upewnijmy się, że ten muł cały jest wyjęty. To ten taki największy, najgorszy muł. Leci dużo brake cleanera, dużo skrobania, ale oczywiście uważamy na jakieś przewody i inne gumowe rzeczy, żeby ich nie uszkodzić. Szkoda by było, żeby założyć nowy sprzęt i od razu się upierdzielił.
No i tutaj mamy, proszę Państwa, yy, zębatkę z tłumikiem drgań. Lipy nie ma, ale wejść nie chce. A, bo ja jestem zjebany troszeczkę. Na początku sobie przy, przyłapę, o Jezus, zakrętarką. Dobra, nie może tak być. Uch, patrzcie. Blech. Jest na pewno <laughs> lepiej niż było.
Koło zakładamy w odwrotnej kolejności niż je zdejmowaliśmy, pamiętając, żeby odpowiednio włożyć tarczę do szczęki hamulcowej. No i oczywiście wszystkie części czyścimy z brudu i smarujemy z powrotem nowym, świeżutkim smarem.
Patrzcie, kurde, klasa. Dobra, rozkręcamy teraz regulację, aby cofnąć teraz ją trochę, bo nowy łańcuch to zapewne będzie trochę krótszy. Więc cofniemy, żeby koło mogło się przesunąć i będziemy powoli zakładać. Przyłapiemy sobie delikatnie, żeby nam to się nie ruszało. No i teraz będziemy zakładali łańcuch.
No dobra, czyli co? Nie zostało nam już chyba nic innego jak zakładanie teraz łańcucha na, łań- na zębatki, tak? Później jego zakucie. Więc próbujemy, no co? Dlatego ważne było tutaj trochę wyczyścić. No dobra. E, krzesło, bo tak bez krzesła to już nie te lata. O-ringi. Dobra. O-rings should be well greased. No oczywiście. No tak, no czyli zakładamy dwa o-ringi tutaj. Ja bym chciał sobie przymierzyć najpierw jeszcze, czy się wszystko spina. O. Okej, wpytę.
O-ringi smarujemy obficie, na te cztery o-ringi zużywamy całą tą paczuszkę.
No tak smarujemy sowicie całą tą, tą torebkę sobie tutaj zapakujemy. W sensie nie na te dwa, tylko na te cztery o-ringi. No dobra, mamy te przygotowane o-ringi. Zaraz będziemy zaciskać.
Na ten moment tą blaszkę nachodzącą na piny tylko naciskamy sobie palcami, aby tylko weszła na te piny, reszta potem zakuwarką.
Dobra, robimy unboxing zakuwarki. Trochę wam o niej opowiem. Składa się ona z czterech takich części. O, nawet mamy ten. Bardzo fajnie. O, żebyśmy mieli pozycję A. O, pozycja A i pozycja B. Te pozycje nam będą potrzebne do zakuwania. Teraz tak. To, to jest do rozkuwania łańcucha. Ja, jak już widzieliście, łańcuch przeciąłem. Nie jest mi to, nie jest mi on do niczego potrzebny, on jest już zużyty. Ta część jest do wyciskania no już zakutych trzpieni, a w tą stronę, jak robimy, będziemy zakuwać. Czyli nas interesuje w tym momencie ta część do zakuwania. Tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, ramę. Zakładamy to tak, cyk, i tutaj przechodzi nam łańcuch. Teraz te dwa otwory wchodzą nam idealnie na trzpienie, tak? Piny od łańcucha. Ta część będzie nam potrzebna do tego, żeby odpowiednio y, tą pierwszą, tą blaszkę, która jest luźno, żeby ona po prostu wskoczyła dobrze na te pierwsze piny. Zaraz będę wszystko omawiał. Zobaczmy, czy ja dobrze mówię. Może się okazuje, że źle mówię, ale wydaje mi się, że dobrze mówię. O Jezus Maria.
Dzwoni do mnie telefon. Jesus, się przestraszyłem. Akurat dzwoniła do mnie właścicielka tego motocykla. Powiedziała, że zrobi nam obiad. Bardzo miło z jej strony, dziękuję, pozdrawiam. Dobra, yy, czyli co? Mamy, tak, to pokrótce wam jeszcze wytłumaczę, o co chodzi. Czyli tak jak widzieliśmy na samym początku, mamy sobie dokładnie tą część jedną. Yy, nakładaliśmy tutaj dość grubo o-ring, yy, tego smaru, grease i, i te dwa o-ringi. Przełożyliśmy przez łańcuch, no i po drugiej stronie też nałożyliśmy sporo smaru, dwa o-ringi i na początek tak na palce nacisnęliśmy, docisnęliśmy tą blaszkę. I teraz tą blaszkę właśnie będziemy dociskać tym oto, tym tą częścią, tak? Chain cutting by pushing out pin, nie jest mi to potrzebne. Fitting the connection link. Pull both ends chain loose together, dobrze. Fit the remaining two seals, dobrze. Reverse the orientation of the tool pin in its holder, czyli tak jak mówiłem wcześniej, reverse to, czyli to było do wypychania, to teraz będziemy mieli do zakuwania. No czyli dokładnie to zakładamy w ten sposób. Tylko chciałbym się jeszcze dowiedzieć, na którą y, position mark A. Dobra, czyli zakładamy to na zakładamy to na A. No kurde. Dobrze, czyli zakładamy to na pozycję A. No i po prostu będziemy to teraz ściskać. Tak zrób. O, na tym, żeby, żeby wilka nie złapać, to se usiądę na tym. Dobra, czyli co? To, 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 tak. I to będziemy ustawiać na literę A. Jak widzicie, robię to bardzo często, dlatego mam taką dobrą wprawę. Przy, przy, przyłóżmy to sobie palcami. O, to musi wskoczyć, widzicie, tam złapało mi piny. O, i to się teraz już nie rusza. No i teraz będę mógł to sobie skręcić na spokojnie. Czyli teraz, haha! Bo tutaj nie mam dwadzieścia siedem milimetrów, to patrzcie. dwadzieścia siedem, proszę, a, ależ, pro, ależ, ależ proszę bardzo. Proszę, ale, ależ proszę pana. Grubo po siódmej. No. O, koniec, dobra. Czyli na ten moment można to już odkręcić. O kurde, ale to jeba. No. Skoczyło, widzicie, na swoje miejsce. Skoczyło na swoje miejsce i ono już jest gotowe do zakucia. Tutaj będę musiał chyba teraz przestawić to na literkę B. Będzie luksus, będzie luksus. Będzie pani zadowolona, mąż będzie zadowolony i dzieci też będą zadowolone, wszyscy będą zadowoleni. Remove plate holder from tool and adjust U holder into position B. No tak myślałem, spoko. No i co? I jeżeli chodzi o zakucie, trzeba będzie potem to zmierzyć. Te piny muszą się troszeczkę rozejść o dosłownie trzy dziesiąte milimetra. Jeżeli jest mniej, no to powtórzyć proces, żeby aż do momentu, kiedy będzie ok.
No i tak jak mówiłem, pozbywamy się, pozbywamy się tej płytki, widzicie? Tutaj jest ta płytka na ten, a my teraz już tylko robimy tym, czyli... Czyli co? Jest na ten, to robimy na pozycję B, no i będziemy działać, tak? Łapię się na, na piny i mam teraz czysto teoretycznie idealnie ustawione. I potem od, odkręcamy, przesuwamy o jeden, złapiemy znowu piny i będę miał na drugie ścięcie. Na drugie, wiecie, no, rozepchnięcie bolca. Yy, ale poczekam jeszcze, muszę zmierzyć suwmiarką, bo ma być trzy dziesiąte milimetra rozepchnięte, tak? Yy, będziemy teraz sprawdzać, jak bardzo są szerokie te piny. pięć trzydzieści pięć i ten pięć trzydzieści cztery może być. Czyli musimy zrobić pięć sześćdziesiąt pięć. Najeżdżamy tutaj, pozycja B. No i teraz robimy tak, żeby, żeby to oparło się o, o tą blaszkę. O, jeszcze. pięć czterdzieści. Jeszcze. Dobra, przed jeszcze tym potwornym, mo-, tym mocniejszym zakuwaniem. O Jezus. Naciągnę sobie trochę łańcuch, żeby to nie było takie s-, takie gacie. Starajmy się mniej więcej, żeby to było takie samo z dwóch stron. Znaczy nie starajmy się, tylko tak ma być, tak? <laughs> Tak trzeba solidnie całkiem. Ja to właśnie na samym początku to się tak pitoliłem. A tu tak trzeba solidnie. Mówię, żeby nie przepierdzielić. Mówię, dobra, już jest opór, a tam patrzę, pięćsetnych się rozbiło. Mówię, o, no to niezbyt, nie za bardzo. Ech. Ile tam? Było pięć trzydzieści pięć do pięć sześćdziesiąt pięć powinno być. O ja pierdzielę. <laughs> pięć sześćdziesiąt pięć, no to kurde. To mamy idealnie. Mamy idealnie zakuty. O, ten mamy pięć sześćdziesiąt sześć, ten mamy pięć sześćdziesiąt pięć. Nie będę tu już nic majstrował. Trzeba troszeczkę siły faktycznie, ale wygląda to bardzo fajnie. Stało tak nam naprawdę co? A, to jeszcze trzeba dopierdzielić. Drive sprocket nut pięćdziesiąt cztery. No to machniemy. Ciach. Ustalone. I gitara. Rura. Czyli zakładam, załóżmy już sobie oto, żeby się z tym potem nie pitolić. Tralala. Dobra. Oto. No i tu też się...
Troszeczkę dalej jest niż tam. O! Wpyte. Wiadomo, że pierwsze sto kilometrów będzie bardzo takie rozciągające się, ale stawmy sobie to tak, w ten sposób i składamy już do końca wszystko. Kontra. O. Cyk. Czyli co, tu jeszcze? Tam było sto osiem. sto osiem. No i co? Ja łańcucha z tego smaru nie czyszczę. Z racji tego, że on będzie teraz stał, jest trzydziestego pierwszego stycznia, więc on teraz będzie stał i czekał na, na swoją kolej, więc po prostu zostawiam to takie, jakie jest. Czyli co? Niech moc lagi będzie z wami. D J Tenga Knaga. Mam nadzieję, że sobie spokojnie teraz dacie radę, jak będziecie chcieli coś sobie machnąć samemu. Od trzynastej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, trzy godzinki, z przerwą jeszcze na herbatkę, czyli no powiedzmy, że dwie i pół godzinki roboty takiej naprawdę spokojnej, bez pośpiechu. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolej-, na kolejne odcinki. Siemanko!